Okej. I teraz tak, trochę wspomniałeś już, że w zależności od tego, gdzie się tam gabinet czy placówka mieści, rozumiem, że to nie, jakby źródła finansowania tych szkoleń to nie są jakieś takie ogólnopolskie, tylko to są różne konkursy czy różne pule tych dofinansowań w zależności od lokalizacji i też rozumiem terminu, tak?
Tak, ogólnie projekty, które mają za zadanie dofinansować szkolenia, dzieli się na, powiedzmy teraz w tym momencie takie dwie części. Jeden pakiet, powiedziałabym, dofinansowań jest przeznaczony dla typowo osób, które zatrudniają pracowników, a drugi pakiet to jest przeznaczony dla osób, które same z własnej inicjatywy chcą, na przykład znalazły sobie jakieś szkolenie albo zgłosiły się do firmy szkoleniowej na przykład o jakieś dane szkolenie, bo stwierdziły, że ich umiejętności na tym poziomie są już niewystarczające.
Mhm. Mhm.
Czyli taka osoba może się zgłosić do firmy szkoleniowej i na przykład poprosić ją o to, by uszyła pod daną osobę na przykład szkolenie i przeszkoliła z danej umiejętności.
Mhm.
Co jest jeszcze ważne? Ważna jest taka kwestia, że ja jako partner Akademii Edukacyjnej VCC jestem w stanie zorganizować tak naprawdę każde szkolenie i dodatkowo to są szkolenia, które się kończą potwierdzeniem kwalifikacji zawodowych. Co to znaczy w ogóle? Czym się różnią kwalifikacje od kompetencji? To jest jeszcze taki kolejny temat. Większość szkoleń dla lekarzy w Polsce, w momencie, gdy lekarz kończy dane szkolenie, on uzyskuje kompetencje. Żeby uzyskać kwalifikacje, dane szkolenie musiałoby mieć, powiedzmy, taki certyfikat w cudzysłowie zgodności, jakby potwierdzenie jego umiejętności. I to są już takie szkolenia, które mają kwalifikacje, to już są szkolenia, które są nadawane przez ramę kwalifikacyjną i zatwierdzane przez MEN.
Mhm.
Więc to już, że tak powiem, jest troszeczkę wyższa półka, że tak powiem, szkoleń.
Okej. Mhm.
Więc tak podsumowując, ze szkoleń dofinansowanych może skorzystać i przedsiębiorca, i pracownik, i osoba samozatrudniona, więc tutaj jest dosyć szerokie pole.
Okej, ale ten pracownik tak jakby poza pracodawcą? Czy to jest jakby w ramach wniosku pracodawcy?
Do tej pory było tak, że żeby, że tak powiem, wykształcić pracownika, on musiał pójść do pracodawcy sobie, porozmawiać z tym pracodawcą, jakie on ma potrzeby odnośnie szkoleń i I to nie zawsze było tak, że ten pracodawca się zgadzał.
Mhm.
Ja wiele razy miałam takie sytuacje, że ale mój pracodawca to nie do końca chce, żebym ja się szkolił, bo coś tam, coś tam.
Mhm.
Więc są projekty, które nie wymagają zgody pracodawcy, żeby on mógł wziąć w tym projekcie udział. Więc ten pracownik ze swojej własnej inicjatywy może pójść na szkolenie, nic nie powiedzieć pracodawcy, tak na dobrą sprawę, tylko sam się szkolić we własnym zakresie.
Okej.